Serdecznie witam wszystkich w nowym roku. W dzisiejszym odcinku położymy sobie struktonit na desce czołowej. Jak widać, mamy już troszkę położonej dachówki po tej jednej tutaj stronie i, i po drugiej. Także z dachóweczką już wystartowaliśmy. Zamontowaliśmy dwa okna dachowe i pora się wziąć za pas rynnowy. Robimy sobie dokładnie tak jak tutaj, czyli struktonit rynny. Tutaj mamy niepołożoną dachówkę przez to, że, przez to, że nie miałem tyle blachy nadrynnowej, co trzeba było. Tam mieliśmy parę sztuk przygotowanych na przymiar, no ale nie było blachy, to przeskoczyłem dalej i, i jedziemy tutaj. Tak więc startujemy ze struktonitem. Dzisiaj deszczowy dzień, ciągle pada, także, także trochę niewygodnie się tutaj będzie to robić, ponieważ jak zaraz podepnę sobie membranę wyżej, żeby mi nie przeszkadzała, to co jakiś czas trzeba odpiąć i spuścić wodę, bo się wtedy to faktycznie już gromadzi. Ale jak nie ma spływu, to, to musi się gromadzić. Dobra, porozpinam i jedziemy. Ok, złapiemy sobie. Tak, tylko w dwóch miejscach może. Dzisiaj niestety osobówką, bo Vivaro w naprawie. I cały sprzęt trzeba było przerzucić do Fordzika. Już w sumie nie cały, to co potrzebne jedynie, bo cały to by tam nie wszedł. Dzień dobry. Dzień dobry, pani inwestor.
Dzień dobry.
Co?
Ulewa tu była?
No pada no. Tutaj struktonit opuściliśmy o trzy centymetry, tak więc tutaj też opuścimy o trzy. Struktonit dwudziestka. Czyli tak, struktonit ma dwadzieścia trzy centymetry, raz, dwa, trzy. I, i coś takiego zaznaczamy tutaj. Już. Dobra, tu i tam.
Pierwszą płyteczkę daję dociętą,
Idę się na...
bo tak mi wygodniej. Musiałem ten sznurek jednak wziąć i przekręcić z tyłu, bo yy, startując od tej strony musimy zacząć płytkami od lewej. A więc do góry płytki, do sznurka, gwóźdź i dziękuję, i siedzi. Te płytki są na tyle mocne, że spokojnie można bić młotkiem, nic nie powinno odpaść, no chyba że się faktycznie walnie konkretnie w tą płytkę.
Te worki mogą tak leżeć?
Mogą.
Ja idę tam jeszcze posprzątam.
Pani inwestor dzisiaj odpoczywa, kawka, a my tutaj pracujemy. Ty, a w ogóle, a w ogóle jaki ktoś komentarz piękny napisał. No, musiałabyś zobaczyć. No, uśmiałem się. Co?
Powiedz mi, bo ja teraz mam włączenie
No to jak, jak będziesz korzystać z telefonu, to sobie zobacz.
Ale pod jakim filmem?
To jest jakaś moda na YouTubie, że kobieta pracuje na budowie. Myślicie, że dzięki takiej pracy kobiety w Polsce zyskają w końcu takie same prawa jak ludzie? <laughs> O.
Bez komentarza.
Ale czyje to były słowa? No mam na końcu języka. Kobiety takie same prawa jak ludzie. Kto to powiedział? To po... coś takiego było. Także dzięki tej pracy, Katarzyno, będziesz miała prawa jak ludzie. Tak przybijam luźno, a i tak jak coś ucieka, to jeszcze na jeszcze idzie dociągnąć na luźnych gwoździach. W dół bądź w górę o te milimetr dwa. No i taka zabawa. Do końca trzeba będzie jechać. Na to następnie pójdą wieszaki rynnowe, a potem rynny.
Mamy już, można powiedzieć, połowę zrobioną. Byłem w samochodzie, mam tutaj dwie paczuszki. Jeszcze jedna w aucie, więc będzie starczyć. Rozłóżmy sobie po połowie je, żeby nam nie pospadały. O, tu już się wody nazbierało. Nazbierało się wody, ale no musiało się nazbierać. Ale odwiniemy to potem dopiero. Jeżeli chodzi o odcinek z dachówką, z oknami, to oczywiście też będą. Już od kolejnej strony w sumie może zacznę nagrywać, jak układam dachówkę. I co mogę rzec? Powiem wam, że samo układanie dachówki idzie błyskawicznie. Schodki się robią, może nawet nie schodki, a trochę więcej zabierają czasu potem okna i tego typu rzeczy. Docinki pomijam, potem podocinam i pomontuję gąsiory. Chcę oblecić cały budynek i struktonit na tej stronie mamy już gotowy. Tak to wygląda. Ja jestem zadowolony. A jak szef jest zadowolony, Kasia? I z daleka wygląda to tak. A więc na tym kończymy dzisiejszy odcinek, a w kolejnym wieszaki na rynny i rynny. To do zobaczenia. Cześć.